Dla nas jest bardzo ważne, aby siły zbrojne się rozwijały i czynimy to w sposób bardzo intensywny. I tutaj jest przykład Limanowej, gdzie przy zaangażowaniu lokalnego samorządu w tak zwanym partnerstwie publiczno-publicznym, czyli to jest taka zupełnie nowa formuła, realizujemy przedsięwzięcie, które będzie adresowane do Wojsk Obrony Terytorialnej.
Partnerstwo publiczno-publiczne polega na tym, że miasto Limanowa, czyli samorząd, zawiera umowę z Ministerstwem Obrony Narodowej i poprzez tą umowę zleca swojej spółce realizację jego celu ważnego z perspektywy interesów publicznych i może to robić z pominięciem prawa zamówień publicznych. Do tego oczywiście dokonuje wyboru wykonawcy i to jest proces bardzo transparentny. Do tego procesu dołącza P F R w postaci umowy inwestycyjnej z miastem Limanową, ponieważ my finansujemy budowę tych, tego kompleksu obiektów, a następnie Ministerstwo Obrony Narodowej spłaca ten obiekt w perspektywie dziesięciu lat. Więc można powiedzieć, że to jest trochę taka formuła partnerstwa publiczno-prywatnego, to znaczy mamy realizację w formule zaprojektuj, zrealizuj i sfinansuj i to jest formuła, która umożliwia na przykład Ministerstwu Obrony Narodowej realizację obiektów ważnych z perspektywy interesu M O N bez wykorzystania środków własnych.
W związku z rozwojem jedenastej Małopolskiej Brygady sto czternasty Batalion Lekkiej Piechoty w Limanowej, który otrzyma piękne koszary nowoczesne, będzie mógł wykorzystać je w, w sposób taki, że więcej żołnierzy będzie mogło w tym batalionie stacjonować w warunkach bardzo nowoczesnych. Dla mnie jako dla dowódcy brygady prowadzenie inwestycji na etapie budowy czy remontu to są dodatkowe zadania dla moich ludzi. Natomiast tutaj wejdziemy na gotowe.
Wszystko, co robimy w P F R-ze, mamy nadzieję, że będzie szansą na to, żeby potem przekształcać właśnie takie pilotaże, bo to jest pilotaż, w pewne modele procesów inwestycyjnych, czy modele inwestycyjne, które będziemy mogli oferować także innym samorządom.